Cześć, nazywam się Wiesława Dereszyńska, zajmuję się odnową biologiczną, a także jestem konsultantem żywieniowym. I dzisiaj odpowiem Wam w trzech krokach, w jaki sposób schudnąć bez efektu jojo. Pierwszy punkt. Przede wszystkim zrób badania z morfologii krwi. Sprawdź, jakie masz wyniki. Wyeliminuj chorobę cukrzycy, a także problem związany z tarczycą. Oczywiście na te dolegliwości również mamy sposoby w utracie wagi, ale warto, żebyś był tego świadomy. Możesz również przyjść do nas na bezpłatną bada- na bezpłatne badanie analizy wellness, na której sprawdzimy Twój poziom nawilżenia, Twoją tkankę mięśniową, a także tkankę tłuszczową, tą, która znajduje się pod skórą, a także tłuszcz trzewny, od którego, uwaga, powstaje ponad dziewięćdziesiąt różnych chorób. I chodzi nam przede wszystkim o to, aby tą tkankę tłuszczową zamienić na mięśnie, a efektem ubocznym będzie spadek wagi. Kolejna rzecz. Możesz również skorzystać z biodiagnostyki, na której sprawdzimy Twój poziom minerałów, witamin. Sprawdzimy zwłaszcza grupę witaminy z grupy B, B dwanaście, witaminy grupy D, a także jak funkcjonuje Twój układ trawienny, Twój układ krążeniowy i w zasadzie cały przegląd Twojego organizmu. I kolejny punkt, to jest punkt drugi. Nie rozpoczynaj diety od dzisiaj czy od jutra. Przygotuj się do niej. Zrób listę zakupów. Przygotuj się, jakie pokarmy weźmiesz ze sobą do pracy. Zadaj sobie pytanie, czy lubisz koktajle, zupy. No i przede wszystkim zamień mięso na ryby. Bardziej korzystaj z roślin strączkowych. I jeszcze bardzo ważna rzecz. Przestań używać słowo dieta, bo kiedy mówimy dieta, to od razu idzie taka kara do podświadomości, kiedy ta dieta się skończy, kiedy zacznę normalnie żyć. Nie, tak nie robimy. Zacznij inaczej przedstawiać swoje prawidłowe, zdrowe odżywianie, że odżywiasz się na przykład zgodnie ze Światową Organizacją Zdrowia, albo zaczynasz stosować zdrowy styl życia.
Dlaczego? Ponieważ tylko jadłospis, który jest wprowadzony na stałe, a nie czasowo, spowoduje, że waga nie będzie nam rosła. Kolejna rzecz, punkt trzeci. To jest radzenie sobie ze stresem. I tu zaobserwuj siebie, czy radzisz sobie z emocjami, albo czy jesteś, jak zaczynasz jeść, czy jesteś głodny, czy po prostu chcesz uciszyć jakieś emocje. Mogą być takie emocje jak złość, jak rozczarowanie, nawet jak znudzenie, zmęczenie. Zaobserwuj to u siebie i chcę Tobie powiedzieć, że jeżeli odczuwasz taką emocję jak złość, to nawet woda jest dla Ciebie szkodliwa. Dlatego, że układ nasz nerwowy, jeżeli się zdenerwujemy, po prostu zachodzi chemia w organizmie i przez piętnaście minut nie jesteśmy w stanie się nawet uspokoić, ani zajeść tych naszych emocji. Dlatego uspokój się, poddychaj, aby zmniejszyć również stres, stres, pomyśl o ćwiczeniach. Dostosuj te ćwiczenia do siebie, do Twojego stylu życia, dobierz je indywidualnie. Możesz spojrzeć na nie pod kątem na przykład grupy krwi, czyli jeżeli masz grupę krwi zero, to wówczas możesz stosować takie ćwiczenia jak aerobik, jak ćwiczenia dynamiczne, siłownia. Natomiast jeżeli masz krew A, grupę krwi A, to dla Ciebie będą korzystniejsze takie ćwiczenia, które Ciebie wyciszą, ale tak od wewnątrz, czyli joga, pilates, spacery. I jeszcze bardzo ważna rzecz, badania były robione, że najlepiej spalają y, ćwiczenia tak zwane interwałowe, czyli jeżeli biegasz, to nie non-stop długie maratony, tylko biegasz czterdzieści sekund, następnie trucht, znowuż czterdzieści sekund i znowuż trucht. Podobnie robisz to z ćwiczeniami, czyli ćwiczysz bardzo intensywnie, zwalniasz ćwiczenia, znowuż intensywnie i znowuż zwalniasz ćwiczenia. To są najlepsze ćwiczenia zgodnie z badaniami. I na sam koniec bonus. Co robią nasze gwiazdy Hollywood, aby utrzymać zdrową i piękną sylwetkę?
Otóż tu również badania były robione i okazuje się, że tak zwany post przerywany jest świetnym sposobem na piękną sylwetkę. Co to znaczy? Że jemy na przykład osiem dziewięć godzin dziennie, a w pozostałe godziny pijemy wodę, pijemy ziołowe herbatki albo po prostu ziołową herbatę. Tak więc zdecyduj się, co lubisz jeść, na co masz ochotę, ile kilogramów chcesz schudnąć. A jeśli masz pytania, to napisz pod postem, pomożemy dla Ciebie znaleźć tą jedyną, typową dietę, która pomoże Tobie schudnąć i utrzymać wagę bez efektu jojo. Zapraszam serdecznie.